Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym jak zawsze zaczniemy od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś działania frontowe zostawimy sobie na sam koniec. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet wątek rynku zbożowego. Jak wiemy, na skutek niekontrolowanego przepływu zboża z Ukrainy oraz zniszczenia rynku zbożowego krajów członkowskich Unii Europejskiej, Komisja Europejska dnia 2 maja wprowadziła zakaz wwozu wybranych produktów spożywczych przez granice zrzeszenia. I na tym właśnie skupia się cała Europa, choć czuję się w obowiązku zaznaczyć, że całe to szumne embargo było częściowym picem na wodę, gdyż tak naprawdę, o czym mass media już milczą, dotyczyło ono zaledwie kilku wybranych płodów rolnych, takich jak słonecznik, kukurydza, rzepak czy pszenica. W każdym razie embargo funkcjonowało do daty 5 czerwca, kiedy to podjęto decyzję o jego przedłużeniu do 15 września. Obecnie zaś Bruksela zdjęła jakiekolwiek ograniczenia handlowe, wbrew petycjom państwa polskiego w sprawie. Dlatego też zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią minister rozwoju i technologii Waldemar Buda wprowadził zakaz w samym kraju polskim i powołam się tu na bezpośredni cytat, cytuję: w związku z błędną decyzją KE o nieprzedłużeniu embarga na zboże z Ukrainy, zgodnie z poleceniem premiera Morawieckiego i całej Rady Ministrów, podpisałem rozporządzenie krajowe utrzymujące embargo. Rozporządzenie jest bezterminowe i wejdzie w życie po publikacji o północy 16.09.2023. Koniec cytatu. Co ciekawe, podobne kroki podjęły także inne państwa wschodniej flanki, definitywnie sprzeciwiając się tym samym decyzji Komisji Europejskiej. Jak przekazała rzeczniczka KE Miriam Garcia Fer, cytuję: jesteśmy świadomi niektórych decyzji państw członkowskich dotyczących środków jednostronnych. Musimy je przeanalizować, więc na tym etapie nie możemy tego skomentować. W tej chwili ważne jest, aby wszystkie kraje pracowały w duchu kompromisu i konstruktywnie się angażowały. Koniec cytatu. Słowem, Komisja Europejska zauważyła działania, ale oficjalnie ich jeszcze nie potępiła. Zaś jak przekazują dziennikarze radia RMF FM, nieoficjalne informacje, jakie udało im się pozyskać, wskazują na to, iż komisja nie zamierza karać krajów wschodniej flanki za swoje embarga. Od siebie dodam, że mowa o Polsce, Bułgarii, Słowacji, Rumunii i Węgrach.
Podtrzymanie embarga nie oznacza jednak, że krajowy rynek płodów rolnych jest jakkolwiek stabilny, bowiem choć plony w bieżącym roku były słabsze niż zwykle i zgodnie z danymi z GUS-u zebrano o 4% mniej płodów rolnych niż rok wcześniej, to jednocześnie Polska wyeksportowała rekordową ilość zbóż na poziomie 16,8 milionów ton, czyli o 57% więcej niż przed rokiem, co wskazuje na przesyt krajowego rynku i nieskuteczność blokad, o których mowa. Mało tego, jak podaje Wiesław Łopaciuk z Państwowego Instytutu Badawczego, powołując się na dane z resortu rolnictwa, ceny polskich zbóż pod koniec sierpnia były o 46% niższe od notowań sprzed roku. Słowem, jest bardzo źle. Jeśli nasze państwo nie opanuje sytuacji, to grozi ona namacalnym zniszczeniem polskiego rolnictwa. Kolejna sprawa to ropa naftowa. Teoretycznie Europa nałożyła embargo na handel surowcem pochodzącym z Federacji Rosyjskiej. Mimo wszystko co i rusz do opinii publicznej przeciekają dane dotyczące łamania, a także obchodzenia podobnego zakazu. Tak oto nie dalej jak pół roku temu spółka PKN Orlen zarzekała się, iż nie sprowadza ze wschodu ani jednej beczki ropy naftowej. Niestety, informacje okazały się nie być prawdziwe, gdyż jak opublikował czeski operator rurociągów korporacja Mero, Czechy ściągają obecnie od Putina rekordowe ilości ropy naftowej. Wszystko odbywa się rurociągiem Przyjaźń na rzecz rafinerii Litwinowie, a także Kraluach, będących własnością spółki PKN Orlen. Prezes spółki Daniel Obajtek podsumował sytuację następującymi słowy. Import przebiega zgodnie z sankcjami europejskimi i wynika z kontraktu podpisanego jeszcze w 2013 roku. Koniec cytatu. Od siebie jednak dodam, że to prawda, kontrakt opiewał na pewne minimalne ilości surowca, które muszą zostać pobrane w danym okresie, ale nie mówił on wcale o tym, że import w roku 2023 ma być rekordowym, więc to wynika już bezpośrednio z decyzji pana Obajtka. Podobnie w przypadku samych Niemiec, gdzie jak podał Federalny Urząd Statystyczny, import produktów naftowych z Indii wzrósł w ostatnim roku ponad dwunastokrotnie. I zacytuję tutaj Georga Zachmana z brukselskiego think tanku. Cytuję: gdy tylko bezpośredni szlak handlowy zostaje zablokowany, rynek jest w stanie zrównoważyć to pośrednio. Nawet jeśli dokładne pochodzenie ropy naftowej nie jest jasne, to prawdopodobnie jest to ropa rosyjska. Koniec cytatu. Słowem, jak ściągano kopaliny ze wschodu, tak ściągane są one nadal. Dokładnie tą samą polityką mogą się poszczycić Amerykanie, którzy oficjalnie blokują import produktów ze wschodu, Zaś jak mówi najnowszy raport Forbesa, w bieżącym roku wydali rekordowy miliard dolarów na zakup nawozów sztucznych od kraju Putina. Słowem, jedną ręką finansujemy wojnę, wspierając walczących sprzętem, drugą finansujemy wroga, dając mu pieniądze na sprzęt. I koło nonsensu toczy się dalej, a jego ofiarą padają dziesiątki milionów ludzi dotkniętych wojną. Przy czym można znaleźć bezpośrednie dowody na finansowanie zbrojeniówki podobnymi zakupami, gdyż eksportu z Rosji dokonują korporacje oligarchów. Dokładnie te same korporacje, które na mocy ustawy podpisanej przez Władimira Putina, zatytułowanej o nadmiernych zyskach, przekazują swoje dochody, dokładniej precyzując 10% całych dochodów spółek, państwu rosyjskiemu na rzecz wspierania wojny. I nie jest to podatek, bo podatki to co innego, one i tak są płacone, to po prostu bezpośrednie dofinansowanie państwowej zbrojeniówki. Również w przypadku samej ropy Kreml działa niezwykle skutecznie, bowiem jak podaje Bloomberg, w ostatnich tygodniach podpisał on tak zwany pakt naftowy z Arabią Saudyjską, opiewający na zmniejszenie wydobycia surowca i sztuczne podniesienie cen, które nie wynika ani ze światowej koniunktury, ani z przyczyn zewnętrznych. To dlatego w środę cena ropy naftowej osiągnęła wartość 98,47 dolarów za baryłkę, czyli bardzo, bardzo wysoką. Podobne zyski reżim Putina wypracowuje na rekwirowaniu zachodnich przedsiębiorstw, zaś w ostatnich dniach zaczęto rekwirować także majątki mieszkańców z regionów okupowanych, którzy nie przyjęli obywatelstwa rosyjskiego. Jak dotąd na samym tylko Krymie zarekwirowano w ten sposób 700 firm i zabudowań, między innymi willę Wołodymira Zełenskiego wartą 4,5 miliona złotych. Ale nie tylko Ukraina wyznacza międzynarodowe napięcia. Kolejny kierunek zmian wyznacza Chińska Republika Ludowa, która stanowi coraz większe presje na Tajwan. Tak oto, jak przekazało Ministerstwo Obrony Wyspy, obecnie CHRL wysłało ponad 100 samolotów wojskowych, które notorycznie przekraczają wody terytorialne Tajwanu. Zaś jak określił amerykański sekretarz Sił Powietrznych USA Frank Kendall, cytuję: widzimy, że Chiny rozbudowują armię, przygotowując się na wojnę z USA. To dla nich obecnie kluczowe. Pekin gwałtownie rozbudowuje swoje siły, tworząc tym samym nowe rodzaje wojsk służące do zwalczania lotniskowców oraz strategiczne siły wsparcia. To broń wycelowana przeciwko Ameryce i jest to oczywiste. Chiny od 20 lat dokonują reoptymalizacji swoich sił pod kątem starcia mocarstw i by pokonać USA na zachodnim Pacyfiku.
Wojna, która się zbliża, na którą musimy być najlepiej przygotowani, nie jest typem konfliktu, na którym skupialiśmy się przez wiele lat. Skutki takiego konfliktu mogą być długotrwałe. Koniec cytatu. A skoro mowa o przygotowaniach, faktycznie świat w ostatni rok nieomal stanął na głowie. Ogólnoświatowe wydatki na zbrojenia znacząco się zwiększyły, przekraczając sobą pułap 2 bilionów 200 miliardów dolarów, zaś w samej Europie zwiększyły się one o 13%. Przy czym statystyka jest taka, że im dalej na wschód, tym większe wydatki na wojsko. Dla przykładu Finlandia zwiększyła wydatki na armię o 36%, Litwa o 27%. Niemcy po wielu latach przekroczyły magiczny próg inwestycji wojskowych wynoszący 2% PKB i ogłosiły utworzenie specjalnego funduszu zbrojeniowego o wartości 100 miliardów euro. Korporacja Rheinmetall podpisała kontrakt na budowę 3000 pojazdów wojsk powietrzno-desantowych dla Niemiec i Holandii i kolejną umowę na wielkoskalową produkcję amunicji artyleryjskiej, przez co musiało zwiększyć ilość pracowników, których obecnie Rheinmetall zatrudnia już 30 tysięcy. No i przechodzimy do słynnego tematu Polski. Polski, która zgodnie z wyliczeniami ekspertów zamówiła sprzęt wojskowy o łącznej wartości 400 miliardów złotych, który będziemy spłacać przez minimum 12 nadchodzących lat. Jak określił szef Ministerstwa Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak, tylko podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego Polska podpisała kontrakty na kwotę 100 miliardów złotych. I jak dodał, nie jest to koniec inwestycji, bowiem kraj potrzebuje większej ilości samolotów i rzekomo obecnie prowadzone są prace w tej sprawie. Od siebie dodam, że obecnie dysponujemy 48 myśliwcami odrzutowymi F-16, a w ostatnim czasie Departament Stanu USA zatwierdził możliwość sprzedaży Polsce obsługi technicznej i własnej produkcji wyposażenia bojowego do owych maszyn. Z kolei brytyjska spółka MBDA podpisała kontrakt na budowę dla Polski pocisków rakietowych o łącznej wartości prawie 2 miliardów funtów. Nie złotych, ale funtów. Zaś w temacie samej Ukrainy Dania przedstawiła kolejny, również rekordowy, jak przystało dla siebie, pakiet wsparcia dla walczących, opiewający na kwotę nieomal 6 miliardów koron, w skład którego wchodzić będą kolejne czołgi, wozy piechoty, systemy przeciwlotnicze, transportery opancerzone, pojazdy rozminowywania, granatniki przeciwpancerne i armatohaubice. Samych czołgów ma tam być 40 egzemplarzy, przy czym 33 to będą Leopardy 1A5, a 7 to Leopardy 2A4.
Tyle o Ukrainie, zaś jak wygląda sytuacja w Rosji? Swój pobyt u Putina przedłużył obecnie przywódca Kim Jong-un celem omówienia kwestii współpracy militarnej, zaś na front... No cóż, na front wypychane są coraz to starsze i gorsze jakościowo sprzęty, co ewidentnie dowodzi tezie, że Federacja Rosyjska wcale nie radzi sobie z przeciągającym się konfliktem zbrojnym na wielką skalę tak dobrze, jak mówił sam Władimir Putin. Tak oto w ostatnich dniach Rosja uformowała 1430 pułk strzelców zmotoryzowanych, który ruszył do walki wyposażony w czołgi podstawowe T-55. Dla tych, co nie wiedzą, T-55 to maszyny powstałe po II wojnie światowej, które w Polsce, która również notabene także je produkowała, spotykane są obecnie w muzeach broni pancernej. No, to Rosjanie właśnie owe zabytki zaprzęgli do prowadzenia wojny i nie jest to nic nowego, bowiem od dawna mówiło się o tym, że muzealna broń jest odprawiana tam na front. Różnica w tym, że obecnie już całe jednostki są wyposażane jedynie w taką broń. I przytoczę tutaj wypowiedź Defense 24, cytuję. Poza doraźnym wysyłaniem do walki archaicznego sprzętu, Rosjanie zaczęli formować kompletne, duże jednostki wyposażone w bardzo stare, niezmodernizowane czołgi, nieprzystające do współczesnych standardów. T-55 to dzisiaj odpowiednik trumny na gąsienicach. Słabe opancerzenie idzie w parze z brakiem nowoczesnych sensorów i optyki, co skutkuje niską świadomością sytuacyjną załogi. To pokazuje, że Rosjanie mogą mieć problemy z dostarczeniem wystarczającej liczby nowocześniejszych maszyn, a rosyjskie zdolności produkcyjne i mobilizacyjne oceniane jeszcze niedawno znacznie wyżej mogą być mniejsze niż szacowano. Koniec cytatu. Zresztą jako ciekawostkę podam, że nie dalej jak tydzień temu internet obiegło nagranie, gdzie grupa rosyjskich czołgów uciekała przed ostrzałem jednego niemieckiego Leoparda i po raz kolejny eksperci informowali, iż nic w tym dziwnego, bowiem zdecydowana większość maszyn pancernych wschodu nie jest w stanie nawiązać równoważnej walki na daleki dystans z tak nowoczesnym sprzętem. Leopardy są niszczone, nie wiemy w jakiej liczbie, bo ani Ukraina, ani państwa Zachodu tej informacji nie przekazują. Jednak wiadomo, że są niszczone. Sam minister obrony narodowej Rosji Siergiej Szojgu przekazał, że w lipcu zniszczono 16 czołgów Leopard. Nie zmienia to faktu, że głównie są one niszczone atakami z góry. No i pytanie jeszcze, o które Leopardy mu chodziło, czy o te najnowsze, czy o te starsze.
Ogólnie jest to o tyle problematyczne, że już wcześniej Instytut Studiów nad Wojną przedkładał w swoich raportach, że na skutek pomocy Zachodu i niskiej wydajności rosyjskiego przemysłu ilość broni pancernej Ukrainy na froncie przewyższyła ilość tej samej broni po stronie agresora. Czołgiem się jednak wojny nie wygra, najważniejsi są bowiem żołnierze i tutaj Ukraina ma zdecydowanie pod górkę, gdyż nigdy nie osiągnie takich zdolności mobilizacyjnych jak Federacja Rosyjska. Co prawda na Ukrainie ludzie są bardziej umotywowani do wstępowania do armii, ale jednak jest ich fizycznie mniej. Jest to o tyle ważne, że jak podaje Instytut Studiów nad Wojną, powołując się na źródła z Kremla, dowództwo wraz z naczelnym wodzem analizują obecnie możliwość wprowadzenia kolejnej dodatkowej fali masowej mobilizacji, w ramach której Rosja ma pozyskać następne 130 tysięcy żołnierzy kontraktowych i 175 tysięcy z rezerwy. Czyli jak łatwo obliczyć, plus minus 300 tysięcy ludzi. To dużo, bardzo dużo, gdyż jak podaje Sztab Generalny Ukrainy, obecnie na froncie przebywa 150 tysięcy żołnierzy wroga, czyli ich liczebność zwiększyłaby się znacząco. Mimo wszystko Putin ma być rzekomo niezdecydowany w owej sprawie, gdyż boi się sprzeciwu społecznego. Słowem zobaczymy, co czas pokaże, a co pokazuje już dziś. Ano front gdzie był, tam jest. Jak poinformował generał Oleksandr Syrski, Armia Krajowa przejęła miejscowość Andriiwka, położoną na południe od Bachmutu, oraz miejscowość Kliszciwka, ulokowaną 3 km od Andriiwki. Rzekomo nie było to związane z wycofaniem się wojsk wroga, ale z ich totalnym zmiażdżeniem. Obszar był silnie ufortyfikowany i Rosja wysłała do niego wielkie siły, które, jak podkreślano wielokrotnie w wywiadach prasowych, zostały pokonane, otrzymując tym samym gigantyczne straty w ludziach i sprzęcie. Jak określiło ISW, Kliszciwka była w ostatnich tygodniach centralnym punktem walk całej wojny. Więc oddanie osady jest dla Rosji wielkim ciosem wizerunkowym. To dlatego Federacja Rosyjska ściąga na ów odcinek frontu wszystkie rezerwy, włącznie z elitarnymi formacjami wojskowymi, które dotąd były niechętnie używane w bezpośredniej walce. Tak oto obecnie na kierunku bachmuckim ulokowanych jest aż 52 tysięcy żołnierzy wroga i 270 czołgów podstawowych, co potwierdził także rzecznik wschodniego ugrupowania Wojsk Sił Zbrojnych Ukrainy Ilja Jewłacz. Podkreślił on również, że straty Rosji na tym odcinku są od 7 do 8 razy większe od tych ukraińskich.
Od siebie tutaj dodam, że nie chcę uchodzić za wielkiego specjalistę, tudzież krytyka, ale podobną informację potraktowałbym raczej jako nieprawdopodobną i podszedłbym do niej z pewnym sceptycyzmem. No bo wiecie, armie te mają podobne problemy z niedoborami i przeszkoleniem, zaś to Ukraina naciera tam na umocnione pozycje wroga, nie na odwrót. Mimo wszystko podobne słowa padły, to je przytaczam, a inne odcinki frontu? Na odcinku siwersko-bachmuckim Ukraińcy odparli ataki przeciwnika, zaś Ukraina naciera tam w rejonie Kurdiumiwki i Zełenopili. Wroga udało się także wyprzeć z części zabudowy w Zalinznańskim, Rosjanie zaś odzyskali wcześniejsze pozycje w okolicach Opytnego. Na odcinku awdiwsko-donieckim Ukraina odparła ataki wroga w Awdiwce, Pierwomajskim i Newelskim. Na odcinku zaporosko-wuchłedarskim walki trwają pod Kopani, Nowoprokopiwką, Werbowym, Nowodoneckim i Nowomajorskim. Odparto także ataki na rzece Mokrej Jar. Na odcinku chersońskim głównie panuje sam ostrzał, choć również Ukrainie udało się tam uderzyć w epicentrum sił wroga stacjonujących w Kozaczych Łachierach. Na odcinku czarnomorskim, no cóż, na nim także dużo się dzieje. Krym jest ostrzeliwany nieomal każdej doby. Nawet ostatnio dokonano tam ataku 7 dronami bojowymi, a także kolejnymi dronami w rejonie Moskwy, Orła, Istry i Ramienki. Wracając jednak do Krymu, to tam w stołecznym Sewastopolu dokonano brawurowego ataku na flotę czarnomorską Federacji Rosyjskiej. Pomijając sam fakt ostrzelania wojsk stacjonujących w centrum miasta, co także dowodzi braków w rosyjskiej obronie przeciwrakietowej, to w nocy z wtorku na środę dokonano ataku na okręty wroga. Jak przekazuje przedstawiciel wywiadu wojskowego Ukrainy Andriej Jusow, a potwierdza strona rosyjska, atak został przeprowadzony przy użyciu 10 pocisków manewrujących i jednoczesnym uderzeniu 3 dronami morskimi. Rosyjskie media przekazały jedynie, że udało się zestrzelić 7 rakiet, a okręt patrolowy Wasilij Bykow zestrzelił wszystkie bezzałogowe łodzie. Nie podano żadnych informacji o stratach własnych. Jedynie Ukraina poinformowała o wielkim sukcesie uderzenia i o zniszczeniu 2 rosyjskich okrętów, a w tym okrętu transportowego Mińsk projektu 775, notabene okrętu, który wybudowany został w Stoczni Gdańskiej. Taka to ciekawostka, oraz okrętu podwodnego Rostów nad Donem typu 636.3.
No i tutaj informacje się totalnie rozbiegły, bowiem po opublikowaniu owych rewolucji rosyjskie Ministerstwo Obrony potwierdziło, że jednostki zostały uszkodzone, jednak po szybkich remontach obie powrócą do służby. Ukraina podawała zaś informacje o całkowitym zniszczeniu. Tutaj na pomoc przyszli pracownicy Stoczni Sewastopolskiej, którzy upublicznili zdjęcia okrętów po ataku. No i faktycznie jednostki okazały się zostać doszczętnie zniszczone, a sam okręt Rostów nad Donem wypalił się do cna. Ogółem na podstawie zdjęć specjaliści międzynarodowi uznali, że obie jednostki nie powrócą do służby, gdyż przy takiej skali zniszczeń łatwiej byłoby po prostu wybudować nowe jednostki. Od siebie dodam dwie rzeczy. Po pierwsze, ataku na Sewastopol dokonano niedawno przekazanymi brytyjskimi pociskami Storm Shadow. Po drugie, jak potwierdził Kijów, atak był możliwy dzięki wsparciu tak zwanego Ateszu, czyli ukraińskiego ruchu oporu, który przekazał dane o obronie wroga, rozmieszczeniu sił i samych atakowanych jednostek. To już czwarte z rzędu wielkie jednostki morskie wroga utracone podczas wojny na Ukrainie. Jak dotąd z podobnego wielkoskalowego sprzętu Rosja utraciła krążownik Moskwa, co miało miejsce w kwietniu roku 2022 oraz desantowiec Olienogorski Gorniak, co wydarzyło się w sierpniu 2023 roku. No a na koniec dodam, że magazyn Forbes wycenił w ostatnich dniach koszty prowadzenia wojny przez Federację Rosyjską, przy czym koszty wyceniono na bazie potwierdzonych strat opublikowanych przez Interfax, nie uwzględniając przy tym strat wynikających z sankcji gospodarczych, wycofania się korporacji międzynarodowych z rynku krajowego Federacji Rosyjskiej czy strat wizerunkowych. Tak samo jak nie uwzględniono najważniejszej moim zdaniem straty, czyli strat społeczno-gospodarczych wynikających po prostu z zamordowania ponad 200 tysięcy własnych obywateli, którzy nie powrócą już do kraju i nie zwiększą PKB Rosji w przyszłości. Słowem, mówimy tylko o kosztach bezpośrednich. Tak oto określono, że Kreml wydaje na wojnę średnio 300 milionów dolarów dziennie, a do tej pory łącznie wydał już 167,3 miliardy dolarów, czyli w przeliczeniu na rubla, który przypominam stał się ostatnio jedną z pięciu najsłabszych walut świata, wynosi to 16 bilionów 137 miliardów rubli, a w tym 34 miliardy dolarów to utracony sprzęt, 35 miliardów dolarów to żołd żołnierzy, a reszta to koszty prowadzenia konfliktu, czyli zaopatrzenie w wodę, jedzenie, paliwo i amunicję. Dla przykładu średnio w 2022 roku Federacja Rosyjska zużywała 50 tysięcy sztuk pocisków artyleryjskich dziennie.
Obecnie ta wartość spadła o 10 tysięcy, bo Rosji zaczyna brakować zapasów, ale to nie zmienia faktu, że mowa o bajońskich sumach, bowiem średnio jeden taki pocisk kosztuje $1000. Słowem to, o czym już kiedyś kilka razy mówiłem, dobrze, że wojna się przeciąga, bo każdy jej dzień cofa Rosję w rozwoju w kierunku kraju trzeciego świata. Inna konstatacja to fakt, ile ludzkość by mogła osiągnąć, gdyby wydać taki kapitał na programy naukowo-badawcze, zwalczanie chorób czy misję załogowego lotu na Marsa, zamiast tępego mordowania siebie wzajem o kilka metrów ziemi. No ale to już wizytówka ludzkości. A teraz podsumowanie strat Rosji według przekazu ukraińskiego sztabu głównego dowodzenia. Jest to 272 940 żołnierzy, 4623 czołgi, 8834 pojazdy opancerzone, 6027 systemów artyleryjskich, 776 pocisków rakietowych, 525 stanowisk przeciwlotniczych, 315 samolotów, 316 śmigłowców, 4769 dronów bojowych, 1462 zestrzelone pociski rakietowe, 20 okrętów, 8571 pojazdów i cystern, a także 901 jednostek sprzętu specjalnego. Ale to nie wszystko. Do zestawienia oficjalnie dochodzi nowa rubryka, mianowicie jeden okręt podwodny. To tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, o ile tylko może się podobać omawianie tak trudnych, no i nieprzyjemnych tematów jak wojna i mordowanie ludzi. Mam nadzieję, że mimo wszystko klip okazał się być dla Was materiałem wartościowym merytorycznie. Jeżeli tak, zachęcam do okazania tego komentarzami, łapkami, a także wsparcia mojej działalności na YouTube, na Patronite. Link do Patronite'a znajdziecie w opisie. Każda złotówka jest na wagę złota. Za każdą złotówkę bardzo serdecznie dziękuję. Hej ludziska, cześć! Szybka informacja z ostatniej chwili, dograna, można powiedzieć, na delikatną doczepkę w związku z zakazem wwozu produktów rolnych z Ukrainy na teren naszego kraju, który to został obwołany przez polski rząd, o czym już wspominałem. Ta właśnie Ukraina postanowiła z dniem dzisiejszym podać nas z roszczeniem do Światowej Organizacji Handlu. Jak to można podsumować? My im pomagamy przez ostatni rok na wszystkie możliwe sposoby, najbardziej jak to tylko możliwe. Przyjmujemy do siebie praktycznie nieomal 3 miliony uchodźców, oferując wikt i opierunek, aktywizując ich zawodowo, przyjmując ich dzieci, edukując je, dając im dach nad głową.
Nie oczekując w zamian żadnej zapłaty. Przesyłamy im zbrojenia o łącznej wartości co najmniej kilku, nawet kilkunastu miliardów złotych. Z kolei ich rząd przy pierwszej możliwej okazji, kiedy tylko cokolwiek zaczęło im się nie podobać, podaje nas, mówiąc w cudzysłowie, do sądu z roszczeniem. Moim zdaniem sporo to mówi o stosunku Ukrainy do reszty świata. Ocencie sami. Na dziś ode mnie to tyle. Hej ludziska, cześć!